Cześć! Dzisiaj kontynuacja filmu o tym, jak korzystać z danych, które masz umieszczone w jakimś innym programie. Jeżeli nie widziałeś jeszcze części pierwszej, to zachęcam Cię, żebyś najpierw zobaczył właśnie tamten film. Link do niego powinien pojawić się gdzieś u góry ekranu właśnie w tym momencie, albo będzie także umieszczony w opisie. Tak jak wspomniałam już w poprzednim filmie, spora część osób tak naprawdę nie wie, że do Excela nie trzeba wprowadzać wszystkich informacji ręcznie, kiedy te dane znajdują się w jakimś innym programie. Można wyeksportować taki plik z danymi, a następnie za pomocą narzędzia Power Query pobrać te dane do Excela i stworzyć taki szablon plików, w którym na gotowo przygotujemy różne listy, zestawienia czy raporty. Co nam to daje? Ano to, że za każdym razem, kiedy będziemy potrzebować aktualne informacje, nie trzeba będzie już tworzyć od nowa tych wszystkich tabel wynikowych, zestawień, list czy raportów. Po prostu wyeksportujemy dane z Excela zaktualizowane o te nowe informacje, a następnie podmienimy tylko plik Excela, odświeżymy dane i te wszystkie tabele wynikowe, które wcześniej stworzyliśmy, po prostu się zaktualizują. Czy Ty wiesz, jaka to jest oszczędność czasu? Czas tak naprawdę to jest jedno, ale dzięki temu, że bazujemy na danych, a nie wpisujemy tych danych ręcznie do Excela, to minimalizujemy ryzyko pomyłki i nasze tabele, listy, zestawienia czy raporty będą po prostu wolne od błędów. No dobra, ale nie przedłużając, no to pokażę Ci teraz, jak takie szablony stworzyć. Tak w ramach krótkiego przypomnienia, to mamy folder zestawienie godzin, następnie w nim umieszczony folder z eksportem i tutaj umieszczony będzie ten plik, który będziemy eksportować z naszego programu. Ten plik będziemy zawsze zamieniać, tak żeby nasze informacje w tym szablonie, który tworzymy, czyli w tym naszym zestawieniu godzin, mogły się zaktualizować. Klikając na zakładkę dane, a następnie zapytania i połączenia, z prawej strony zobaczysz takie okienko, w którym przechowywane są informacje właśnie z tego eksportowanego pliku i te informacje stąd załadowane są w formie tabeli przestawnej do naszego arkusza, także możemy sobie je tutaj podejrzeć. I na tym właśnie skończyliśmy. No i teraz od czego zaczynamy tworzenie takich szablonów? Ano właśnie od tego, że musimy postawić sobie pytanie, jaki jest w ogóle nasz cel tej tabelki, jakie informacje my chcemy odczytać z tych naszych danych oraz jak finalnie ma wyglądać ta nasza końcowa tabelka. Załóżmy, że pierwsze zestawienie, które będę chciała zrobić, to dowiedzieć się, ile godzin przepracowali wszyscy pracownicy łącznie na każdym z projektów. Usunę teraz te wszystkie informacje z tabeli przestawnej. I tak, potrzebuję godziny bez przerwy, następnie potrzebuję projekty, ponieważ chcę się dowiedzieć, ile godzin przepracowali pracownicy na projektach, tak? I już tutaj dostaję tą informację. Tylko ja tutaj miałam typy godzin. Zauważ, że mam dodatki, godziny i nadgodziny. I teraz ja bym chciała, żeby tylko te godziny były widoczne, więc te typy godzin przerzucam do filtrów I tutaj wybieramy godziny. I nasze pierwsze zestawienie tak naprawdę już jest gotowe. Drugim zestawieniem, które chciałabym zrobić, to jest dowiedzieć się, którzy pracownicy pracowali na tych projektach. Tak naprawdę mogłabym tutaj sobie dorzucić pracowników, o, pod nasze projekty i już są oni tutaj widoczni. Natomiast jedno z zestawień, które potrzebuję, to właśnie mieć takie zbiorcze. Dlatego ja skopiuję tą tabelę przestawną, wkleję ją sobie gdzieś tutaj obok i teraz przerzucę tego pracownika tutaj pod projekt. I jak widzisz, już teraz widzę, którzy pracownicy pracowali na danym projekcie i ile godzin każdy z pracowników przepracował. I trzecią tabelkę, którą stworzę, to będzie pokazywała takie bardziej szczegółowe informacje dotyczące już tylko jednego projektu. Czyli znowu kopiuję moją tabelę przestawną, wklejam ją gdzieś tutaj obok i tym razem weźmiemy sobie tutaj pracownika, typ godzin zostawiamy godziny. Chcemy, żeby pokazywały nam się dane tutaj tygodniowe odnośnie jednego projektu, czyli projekt musimy sobie włożyć do filtra. I mogłabym tutaj włożyć ten projekt o, w ten sposób, ale filtrowanie w ten sposób no, nie jest zbyt wygodne. Dlatego ja zlikwiduję ten projekt z tych filtrów. Ustawię się teraz w obrębie tabeli przestawnej. Następnie kliknę Analiza tabeli przestawnej i wstawię fragmentator z projektem. Zauważ, fragmentator do filtrowania wstawił się tutaj. O, on teraz pokazuje wszystkie informacje, a klikając w niego te dane będą się filtrowały. I zauważ, ulica Różana 516 godzin, ulica Różana godzin 516, czyli tutaj się wszystko zgadza. No to teraz przejdziemy do ustawienia tych naszych tabel przestawnych, żeby wyglądały trochę lepiej. Klikając w tabelę przestawną, pojawiają się u góry na pasku menu dwa dodatkowe pola. Analiza tabeli przestawnej i projektowanie. I to są dwa pola w menu, które służą do sterowania tabelą przestawną. Tam znajdziesz wszystkie opcje, które pozwolą Ci zmieniać w tej tabeli jakieś informacje. Zauważ, etykiety wierszy. Tutaj możemy zmienić sobie tą nazwę na projekt. Suma godzin bez przerwy. Taka długa nazwa nie jest nam potrzebna. Możemy sobie wpisać suma godzin. I klikając Enter, Możemy teraz zawęzić to pole. O, i taka tabelka nam w zupełności wystarczy. Przejdźmy teraz do drugiej tabelki. Tutaj też napiszemy projekt, ale mamy także pracownika, więc wpiszemy pracownik. I tak samo damy sumę godzin. Klikając dwa razy szybko, dopasujemy szerokość komórki. I nasza druga tabelka też jest gotowa. Tutaj możemy dać trochę mniejszy odstęp, więc usuniemy dwie kolumny. I przechodzimy teraz do trzeciej tabelki. Zauważ, że ta tabelka jest troszkę niżej niż te poprzednie, więc możemy ją przestawić. Zaznaczę sobie tą tabelę przestawną i przesunę. Tabelę przestawną można przesunąć także w inny sposób. Kliknij w tabeli, a następnie damy przenieść tabelę przestawną w istniejącym arkuszu i tutaj wskazujemy komórkę, do której chcemy przenieść naszą tabelę. Klikamy OK i zauważ, ta tabela podniosła się tutaj do wiersza numer 1. Tutaj sobie wpiszemy pracownik, tutaj wpiszemy tydzień, może damy skrótowo, żeby nie było zbyt szeroko i ustawimy naszą tabelę, o nasze wiersze, żeby były dopasowane. I na końcu mamy jeszcze sumę końcową, zmienimy ją na sumę godzin jak poprzednio. Dopasujemy szerokość komórki i gotowe. Mam tutaj jeszcze napis suma godzin bez przerwy. Ten napis trochę tutaj mi zakłóca te moje dane, więc będę chciała go usunąć. Ale zauważ, że będę chciała to zatwierdzić, to się nie da. Mogę wpisać na przykład spację i wtedy tego napisu tutaj po prostu nie będzie. Moje tabele przestawne wyglądają już całkiem fajnie, ale żeby pokazać Ci, jak zmienia się wygląd tabeli przestawnej, to zmienimy jej kolor. Ustawię się w obrębie tabeli przestawnej. Z menu projektowanie wybiorę któryś z dostępnych wariantów kolorystycznych. Zauważ, że tutaj przesuwam po tych wybranych propozycjach i te kolory się zmieniają. Powiedzmy, że wybiorę kolor szary. Ja często jak drukowałam swoje tabelki, ustawiałam je właśnie w kolorze szarym, tak naprawdę dla ekonomii drukowania. I te same kolory ustawię także dla pozostałych tabel. Oto był ten wariant i ten. Ten fragmentator także może mieć swój kolor. Wybierzmy go na przykład, o, niech będzie też szary, tak, pod kolor naszych tabelek. Zauważ, że te linie, które są tutaj pod naszymi tabelami, one trochę nam zakłócają ten wygląd tych naszych tabelek. Powiem Wam szczerze, że ja jak korzystam właśnie z tabel przestawnych, to ja te linie zawsze usuwam. Wchodzę do zakładki widok, następnie odklikam tutaj linię siatki i zauważ, tych linii siatki już tutaj nie ma i te nasze tabele są dużo czytelniejsze. Troszkę jeszcze tutaj poprawimy wygląd tych naszych odstępów. Tutaj tak samo, będzie troszkę mniejszy.
I tak naprawdę te zestawienia, które powiedzmy na chwilę obecną potrzebujemy, są gotowe. Mamy przygotowane trzy tabelki, a teraz jak wygląda ten proces aktualizacji tych tabelek? Zobacz. Ja teraz przejdę do tego mojego pliku źródłowego, otworzę go i dopiszę do niego kilka informacji. Natomiast Ty wystarczy, że podmienisz plik źródłowy, który znajduje się w tym folderze, czyli po wyeksportowaniu pliku po prostu go tutaj nadpiszesz. Ja zamienię dwunastkę na czwórkę i w tym miesiącu będę miała dane jakby z kwietnia. Tak, żeby pokazać Ci, że tutaj wszystko jest elastyczne, to dopiszemy jeszcze tutaj ulicę Czerwoną i zmienimy numer projektu na 45 i przeciągniemy to troszkę w dół. Zapiszę ten plik i wyjdę i zobacz, co się stanie. Zamiast tworzyć te tabelki jeszcze raz od nowa, wystarczy, że prawym przyciskiem myszy kliknę odśwież i zobacz, te wszystkie trzy tabele się zaktualizowały. Te informacje tutaj są identycznie. Zauważ, że wskoczyła mi tutaj ulica Czerwona i na ulicy Czerwonej pracował Szczepan. I doszliśmy właśnie do takiego momentu, gdzie ten plik jest naprawdę solidnym fundamentem do tego, żeby móc go dalej rozbudowywać. Zbudowanie takiego szablonu do tego momentu to jest około 1 do 2 godzin czasu, natomiast patrząc z perspektywy tego, że potrzebujemy takie tabelki robić kilka razy w tygodniu, to myślę, że ta inwestycja czasu jest naprawdę opłacalna. Tak jak kilka razy wspominałam już w swoich filmach, Excela od samego patrzenia na różne rozwiązania, no niestety się nie nauczysz. To trzeba siąść, przećwiczyć i właśnie dzięki temu, że zaczniesz budować takie narzędzia do pracy, to będziesz robił coś, co ma cel, będziesz robił coś, co będzie zbliżało Cię do tego, żeby swoją pracę wykonywać prościej i szybciej. A dzięki temu, że będziesz budował takie narzędzia, będziesz napotykał problemy, z którymi będziesz się mierzył. A mierząc się z tymi problemami, zaczynasz definiować swoje problemy i próbując rozwiązać te problemy, zaczynasz rozumieć Excela, zaczynasz rozumieć logikę Excela i dzięki temu zaczynasz coraz płynniej się w nich poruszać. I potem nauka różnych innych możliwości Excela staje się po prostu prostsza. Ten plik jest naprawdę świetnym sposobem na to, żeby nauczyć się, a przede wszystkim zrozumieć działanie tabel przestawnych. Zobacz, żonglując nagłówkami, czyli przerzucając z tych czterech pól nagłówki kolumn w różne miejsca, widzisz, jak dane zmieniają się w tej tabeli wynikowej. I w momencie, kiedy Ty do końca nie wiesz, jak te dane masz ustawić, to możesz sobie właśnie tymi polami tak żonglować, przerzucać je I dopasować taki widok tabeli przestawnej, który będzie pasował Ci najbardziej. Tak jak wspomniałam na początku, ten plik jest naprawdę solidnym fundamentem do tego, żeby móc go dalej rozbudowywać. Jeżeli spodobał Ci się ten film i chciałbyś, żebym pokazała Ci dalsze możliwości rozbudowy tego pliku, czyli na przykład jak podpiąć wykresy pod takie tabele przestawne albo wiele fragmentatorów do filtrowania danych pod wiele tabel przestawnych, albo na przykład połączyć dwa źródła danych, żeby te tabele mogły się aktualizować, to daj mi znać o tym w komentarzu, a dogram wtedy kolejną część. Na dzisiaj to już wszystko, widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!